Hejka, witam Was w drugim vlogmasie na moim kanale. Na samym początku chciałabym rozwiać pewne wątpliwości, bo w ostatnim vlogmasie mówiłam Wam, że nie będę nic nagrywała przed szkołą, ale dzisiaj akurat musiałam wstać sobie po prostu wcześniej, żeby zrobić sobie śniadanie, bo wczoraj nie miałam na to zbytnio czasu. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to zapowiada się on super, bo idziemy z klasą wspólnie na łyżwy. W tamtym roku lodowiska nie było ze względu chyba na COVID, z tego co pamiętam. Także muszę się dzisiaj cieplutko ubrać. Naprawdę cieszę się, że jest piątek, bo w soboty zazwyczaj mam czas taki wolny od nauki, lekcji, tych wszystkich spraw ze szkołą związane. Ale minusem dzisiejszego dnia jest to, że mam kartkówkę z biologii i ona jest na drugiej lekcji, a ja jeszcze jestem o tej porze nietomna. No ale trudno, jakieś tam obowiązki są, trzeba napisać, trzeba się nauczyć.
Przechodzimy do innego kadru, ja już sobie mniej więcej ogarnęłam w pokoju. Przebrałam się i chcę Wam pokazać, ubrałam sobie taką oversize'ową bluzę, pod spodem mam jeszcze golf, długie spodnie, chociaż na lodowisku tak się nie odczuwa tej niskiej temperatury, bo się zazwyczaj człowiek dobrze bawi, jeździ i jest mu ciepło, ale ja jestem człowiekiem, który nie lubi niskich temperatur, ale lubi śnieg, co się w ogóle wyklucza. Powiem Wam, że dzisiaj nie jest tak zimno, albo to ja w końcu znalazłam sposób na ubranie się ciepło.
Ja już wróciłam do domu ze szkoły. W końcu mogę się jutro wyspać. Zaraz będę szła jeść obiad, bo jestem dosyć głodna, a moja mama zrobiła mój ulubiony obiad, którego naprawdę dawno nie jadłam, bo jest to taki jakby kebab na talerzu, frytki z posypką. Miałam dzisiaj robić przepis z tofu, ale stwierdziłam, że zjem sobie to, co mama zrobiła. Ale będzie dzisiaj dodatkowy bonus, bo robimy dzisiaj piernika. Będzie to mój pierwszy piernik, a ja uwielbiam piernika, więc nie mogę się doczekać, aż go zrobię. Także ja idę zajadać, bo jestem już naprawdę bardzo głodna. Jestem już po obiedzie, więc otwórzmy sobie teraz kalendarz adwentowy. Mamy dzisiaj dziesiąty. Tak, dziesiąty. Szukam dziesiątki i to jest znowu takie małe okienko tutaj. Szkoda, bo to pewnie będzie znowu Milky Balls. A wczoraj miałam takiego fajnego misia i akurat nie robiłam vlogmasa. Otwórzmy i tak jest to znowu Milky Balls, tylko że tym razem niebieski i on jest chyba po prostu mleczny. W sumie to powiem Wam, że jestem jak na razie zadowolona z tego kalendarza adwentowego, ale chciałabym, żeby w końcu na vlogmasie przytrafiła się jakaś lepsza czekoladka niż Milky Ball. Jak na razie mamy takie małe kuleczki, one też są dobre. Ja powiem Wam, że bardzo lubię w ogóle słodycze z Lindora. Są bardzo smaczne, więc nie narzekam. Zaraz będę się zbierała do sklepu, bo muszę sobie kupić grahamki. Jeszcze pójdę mamie po zbiór spodni, bo sobie zamówię.
Wróciłam już z Biedronki, kupiłam to, co miałam kupić i w ogóle chciałam Wam pokazać, jakie fajne światełka dorwałam w Biedronce. Chyba za dziesięć złotych z tego, co mi się wydaje. Ale zobaczcie, jak to fajnie dodaje klimatu pokojowi. Tak bardzo fajnie to wygląda przy zgaszonym świetle. A teraz lecimy robić piernika, także zapraszam do mojej kuchni.
Odmierzamy sobie szklankę płatków owsianych. U mnie były błyskawiczne, nie wiem, czy górskie się nadadzą. Możecie próbować i dawać znać w komentarzu, czy Wam się udało. Płatki mielimy sobie na pył, chyba że Wam się nie chce, to po prostu dodajcie od razu mąkę owsianą. Odmierzamy sobie szklankę mleka. Ja użyłam tutaj słodzików, ale możecie dodać dowolny słodzik typu cukier, ksylitol, erytrytol, co Wam pasuje. I następnie łączymy to z tym mlekiem. Jeśli używacie innego słodzika, to po prostu kosztujcie, czy jest to słodkie. Odmierzamy sobie szklankę mąki i odstawiamy na bok. Do miski wbijam sobie dwa jajka i miksujemy to na taką puszystą, żółciutką pianę. Ma być to mniej więcej taka puszysta masa. Do naszej jajecznej pianki dodajemy sobie dwie łyżki miodu, przesianą przez sitko mąkę pszenną, zblendowane płatki owsiane i nasze mleko ze słodzikami. Wszystko dokładnie mieszamy do połączenia się składników i powstania jednolitej konsystencji. Do wymieszanej masy dodajemy sobie jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, dwie łyżki przyprawy do piernika i wszystko mieszamy. Blaszkę wysmarowywujemy sobie masłem, ja ją kupiłam w Rossmannie, jest to taka jednorazowa blaszka i podsypujemy wszystko bułką tartą. Na tak przygotowaną blaszkę wylewamy sobie gotową masę piernikową i pieczemy w stu sześćdziesięciu stopniach przez około czterdzieści pięć minut, ale sprawdzajcie sobie takim patyczkiem do szaszłyka, czy jest dobrze upieczony w środku. Tak wyszedł piernik, teraz zostawiamy go do ostudzenia i w tym czasie robimy polewę. Trzy łyżeczki kakao, kilka słodzików lub inne słodzidło i wrzątek wlewamy na oko, aż powstanie fajna, niezbyt leista konsystencja. Po wystudzeniu się piernika przecinamy go na pół i dodajemy dużo powideł śliwkowych, ale to naprawdę dużo, ma być je czuć. Górę piernika smarujemy sobie kakaową polewą. Jak widzicie, właśnie taka ma być konsystencja. Zależało mi na tym, żeby ona się wszędzie nie rozlewała. Dodałam jeszcze kolorową posypkę, ale możecie posypać jakimiś orzechami czy dodatkową czekoladą. Tutaj już naprawdę dowolność. I tak wygląda piernik w przekroju. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się on podoba i czy lubicie piernika, bo ja uwielbiam.
Piernik się już upiekł, a więc pora na jego test smaku, bo jeszcze ja nie testowałam. Mama z moim bratem już testowali i mówią, że bardzo dobry, więc spróbujmy. Piernik jest ogólnie najlepszy na drugi dzień albo jak ogólnie poleży, ale muszę spróbować takiego świeżego, bo wygląda naprawdę pięknie. Jest przepyszny, polecam Wam ten przepis w stu procentach. Link dodam Wam oczywiście w opisie i naprawdę polecam sobie go zrobić, bo jest naprawdę mega pyszny. Taki mokry, to takie przełamanie fajne tą gorzką polewą, która daje taki fajny smak. No i oczywiście jeszcze ta kolorowa posypka.
Taka ciekawostka, jak wróciłam do kuchni po zjedzeniu jednego kawałka, to zostało tylko tyle tego piernika.
Ok guys, ja będę się już z Wami żegnać. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek, ten vlogmas, co chcielibyście w tych vlogmasach jeszcze widzieć oprócz tego, co Wam pokazuję. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania i do następnego odcinka. Pa, pa!